Podpalić ci, czy sam podpalisz?
Nie, oto odpal mi.
Co?
Już jest napięty, tak? Napięty jest?
Już jest napięty, no. Podpalić?
No, odpal mi, no.
Smuchnij. Dobra.
Kurde.
No, może ci słuchawka przeszkadzać, nie? Prawo, lewo, ok, tylko... Dostał.
O, pan Paweł to przytrzymał ładnie przy ramieniu, nie?
Ale kurwa błysk tak jak po
Paweł, ale
No.
piorunach.
przytrzymałeś przy ramieniu, bo nie rzuciło cię, nie, nie, nie.
Ale błysk jak przy piorunach.
No to szybkość tego prochu widać, nie? Moment.
No a tu jest inne strzelanie. Pierwszy mój strzał ze skałkowca, ale faktycznie.
Jak pierwszy? Co ty gadasz, poważnie?
No ze skałkowca nie strzelałem, nie?
Czekajcie, nie podchodzę.
Ale jaja.
Także błysk jest przy oczach, cholera jak...
Postaram się strzelić w ten. Górny
Ten zielony, ten duży, a nie tam, że ten mały.
Nie, w ten mały spróbuję.
Czy nie?
Nie, ja tego się nie złożę, kurwa.
Złożysz się, Jacek, poszukaj. Tu musisz mieć ten. Tu gdzie masz ten, tu musisz mieć prawie oko, tu.
Troszeczkę się przytul do tego.
Nie bój się.
Tu oko, no ale gdzie, nie no.
Troszeczkę się, tu się trochę przytul, zobaczysz błysk i potem długo, długo nic.
Kobieta nie widzi. Nie. Ale ja nie mogę się, kurde, normalnie zmierzyć tam.
Ej, no, gdzie ten palnik, kurwa?
I troszeczkę mierz pod punkt, nie?
Nie.
Poczekaj, Jacku, ja ci pójdę gadać, będę regulował, powiem wyżej, niżej, <laughs> że...
Nie, tam, kurwa, tam.
Trzymał górę, dół!
No, będziesz gadał, że...
Podpalaj to gówno i kurwa, bo daj, bo przecież tak to nie mogę się złożyć.
Strzelaj, ja co tam wiesz, tylko żeby nie za wysoko.
Ja bym uważał, że
Jedziesz.
To ognia do tyłu.
No to słabo.
No chyba dziura w dziurę poszła.
Była kula? O, już.
No tak, bo było, że
Była kula? Tomek?
Była, tylko ten, przybitki nie dałem, wiesz?
A, to też takie wybuchnięcie było.
Ale...
takie inne, nie? Takie...
No masz to.
No ale w ogóle celowałeś? Widziałeś coś tam, czy po lufie?
Celowałem w to.
Nie, on to był zerwał
Ale
Nie.
strzał.
taki to nie był prawdziwy strzał.
No, jakiś taki dziwny.
No, dziwny, nie.
Patrz, czyli patrz, przebitki nie ma, już trochę inaczej, nie?
Nie, nie, no
Nie, na pewno już
I
przybitka musi być.
to.
dlatego może tego nie trafiłem, albo kulę w kulę poszło. To by się
Później
O, tak.
ruszył.
Kula w kulę od razu.
trzeba by się przejść.
<laughs>
Ej, no nie no, nasze się zeszły prawie, nie?
No nasze, tak.
Dwa strzały.
Ale jak znacie, to Jacka kula w kulę.
<laughs>
Jest tak.
To samo jest? No, o broni 30 PPK.
Paweł, gorzej się wbija. No i dobrze.
No ja wiem, no.
Ciężej idzie, no i bardzo dobrze.
I tam jest obroni i kurde, no i
Co, próbujemy, zobaczymy.
biologii tam jest.
Słuchajcie, bo widzę, że nie strzelają. Sprawdzę, proponuję być gotowym.
Nie wiem jakiej
Pójdziemy sobie, ustawimy, zrobimy sobie tarczę na zawody, zjemy i sobie zrobimy zawody.
No to się kurwa tam codziennie, to drugi dzień nie, to.
Ja wykorzystam tą tarczę kolegi, tylko przybiję nową, ale pamiętamy 66 punktów, nie? Będziemy pamiętać.